Witam, tu Sanjaya, Jasna Strona Mocy. Dzisiejszym tematem będzie pedofilia w Kościele Rzymskokatolickim.
To się nie mieści w głowie, tak dzieci molestować, a księży pedofili to powinni kastrować. Żaden z nich swych czynów się nie wstydzi, a ty otwórz oczy, nie udawaj, że nie widzisz. To się nie mieści w głowie, tak dzieci molestować, a księży pedofili to powinni kastrować. Żaden z nich swych czynów się nie wstydzi, a ty otwórz oczy, nie udawaj, że nie widzisz.
Do seminariów trafiają czasami dobre chłopaki słowiańskie. I tam są uczeni gejostwa, pedalstwa, tam sobie pornusy oglądają. Ile ja się tego nasłuchałem, co tam się dzieje. Chodzą na dziwki i tak dalej, ale im tego wszystkiego jest mało. Potem i tak w dół, w dół, w dół i potem biorą się za... za dzieci się biorą, bo to są sataniści.
Dla mnie to jest żywcem pedofilia. I to jeszcze na małych dzieciach. Nie wiem, czy on dostanie wyrok w zawieszeniu, czy tam pójdzie siedzieć, ale powinien dostać. Kuria w ogóle dała plamę, bo w ogóle go wzięła, yy, wybroniła. Nie powiem, był miły, grzeczny, sympatyczny. Nie powiem. Ale po co? Po to, żeby sobie moje zaufanie na przykład zdobyć i żeby później moją córkę dotykać? Jak no prawdziwy pedofil czy tam gwałciciel, który daje dziecku cukierka i zabiera go do samochodu.
Chodzi o to, że tam są duże pieniądze i żeby taki ksiądz się nie wyłamywał, żeby mieć na niego haka. Bo ich tam się filmuje, pod, podsłuchuje i oni się boją, że chodzi o to, że, że, żeby się bał wyjść. Na każdego z nich są materiały. Taki biskup <laughs> to już musiał tyle przejść tych różnych zboczeń i na niego mają haki. Więc on y, siedzi cicho, z mafii nie można sobie o tak o wyjść. Oprócz tego y, pedofilstwa, które jest powszechne, tak jak ten kościół jest powszechny, oni robią jeszcze znacznie gorsze rzeczy. Trudnią się, przypuśćmy, handlem organami. Sprzedają dzieci, czyli handel dziećmi żywym towarem. Prostytutki też sprzedają. To jest długi temat, a organy się wycina jeszcze żyjącym ludziom, bo jak już jest trup, to, to ten organ już się nie nadaje i z tego mają kasę. Także jest to najbardziej ohydna, najbardziej zwyrodniała i najbogatsza instytucja na ziemi. I ich czas, wasz czas już się kończy. I te głupkowate owieczki, barany, które bronią tych pedofili, to co tutaj widzimy w tym materiale, to sami muszą być zwyrodnialcami.
Wyrok na księdza pedofila nie zakończył gehenny skrzywdzonych dzieci i ich rodzin. To niewiarygodne, ale wielu z nich broniło księdza pedofila.
A ja tu winuję rodziców, bo tam jakieś mieli może inne pretensje do niego, nie wiem, a na sto procent kto to widział tak naprawdę. Może zażartował sobie, może tam Klepnął, jak to mówią, pod dupie, za przeproszeniem, ja tak mówię. No bo człowiek jest, to jest tylko człowiek, nic więcej.
A to są bezbronne dzieci.
Zawinili ci, co oskarżają, ale ja słyszę.
Czyli dzieci, ich rodzice. A ksiądz jest bez winy.
Może i te dzieci. To raczej tak. Przytulił, pocałował w policzek. Ale żeby coś takie rzeczy, to mój on sobie nie bierze tego do głowy, nawet nie, nie wyobraża, nie wyobraża sobie.
Obcy mężczyzna ma prawo całować obce dzieci?
No, proszę pana, ile jest dzieci, księży takich, ile jest y, rodziców.
Obcy mężczyzna ma prawo całować...
No to jak, powiem panu wyraźnie, zasrane prawo, tak wyraźnie po chłopsku powiem.
To jest nie do opowiedzenia tak zniszczyć człowieka. I dajcie już spokój.
Proszę pana, wielka lipa, bo ja wcale w to nie wierzę. To jest wina tylko matek.
Także pedofilia jest bezpośrednio związana z okultem satanistycznym. Nierozerwalnie. I tak samo picie krwi i jedzenie ludzkiego mięsa. W dużym stopniu winę za to, że księża są pedofilami i seksualnie molestują i degradują dzieci, to są winni rodzice. Bo gdyby mieli więcej rozumu i wiedzieliby, że to jest satanistyczny kościół do niszczenia ludzi, do niszczenia dzieci, to by dzieci nie wysyłali na religię, a po prostu rodzice umożliwiają i za ten brak wiedzy potem ponoszą taką karę, że mają traumę w rodzinie i potem szukają sprawiedliwości po sądach i, i nie mogą znaleźć. Oczywiście prawa życia, które są niezmienne i nie można ich przekupić, znajdą was zboczeńcy. Samo słowo pedofil jest słowem kiepskim. Pedofil to znaczy miłośnik dzieci. Jacy oni są miłośnikami dzieci? Oni są dzieciojebcami. I tak to powinno być nazywane. Nie pedofil, tylko dzieciojebca. To są zboczeńcy. Do więzienia, jak trafiał pedofil, no oczywiście księża rzadko trafiają do więzienia, bo mają kasę, mogą się wykupić, ale są jeszcze pedofile inne. To miał po prostu przerąbane. Niby ci kryminaliści tacy zwyrodnialcy, ale oni dobrze wiedzą, że to jest takie zwyrodnialstwo. Jemu tam na czole tatuowali dzieciojebca i tam odpowiednio się nim już zajmowali. Także żeby mu to wyszło bokiem, żeby sobie na kilka wcieleń zapamiętał, że dzieci się nie rusza. Księża niby duchowni, dupowni, bo ich najbardziej interesuje dupa. Ech, dupy męskie, żeńskie i nawet dziecięce.
Ktoś sobie tak myśli, że, że on nie może, nie może mieć żony. A po co, po co został celibat? Celibat to nie jest czystość seksualna, to tylko to, że nie mogą oficjalnie mieć żon. Bo gdyby mieli żony, nie byliby takimi zwyrodnialcami, bo miałby żonę, dzieci, obowiązki, tą emocjonalność by rozwijał i nie byłby takim potworem. A to jest nienaturalne, że oni nie mają oficjalnych żon. Czy to jest dobre, czy złe, czy, że ktoś nie ma żony? To zależy, kto na jakim jest poziomie. Jeżeli ktoś ma wyższą świadomość, może żyć bez kobiety i rozwijać wyższą duchowość. I ma wtedy więcej czasu, może się zająć rozwijaniem ducha i wtedy jest duchownym, jakimś pustelnikiem na przykład, mistykiem. Ale jeżeli ktoś ma niską świadomość i nie ma zwyczajnej rodziny, to mu tylko bije na dekiel i, i mu wszystkie zboczenia się odpalają. Celibat został wymyślony przez Kościół po to, żeby kasa zostawała w mafii watykańskiej, czyli w tej korporacji. W Ewangeliach nie ma nic na temat tego, że ma być bezżenność. Celibat to znaczy bezżenność. Tamci pierwsi apostołowie, fakt, że to jest fikcja, ale jest, że mieli żony. Pierwsi biskupi mieli żony. A to chodzi o to, że była produkcja takich zboczeńców, zwyrodnialców.
Aktualnie ksiądz jest proboszczem parafii rzymskokatolickiej w Brzydowie,
Ale księdza tam niestety nie ma.
ponieważ zgodnie z prawem przebywa na miesięcznym urlopie wypoczynkowym.
Ksiądz ma dozór policyjny, ma również sankcje w postaci zakazu zbliżania się do dzieci. Czy kuria o tym wie?
O tym zakazie nie słyszeliśmy.
Bo jakby miał żonę i on by umarł, to ten majątek by pozostawał u prawowitej żony. A tak to nie ma żony, nie ma prawowitych dzieci, oczywiście oni bachory mają i ten majątek przechodzi na mafię watykańską, dlatego oni cały czas coraz więcej mają kasy, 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 bo ich najbardziej interesuje kasa, kasa, kasa i oczywiście wszelkie zboczenia seksualne. W pierwszej fazie watykaniści bardzo nabijali się z małżeństw. Nie było czegoś takiego jak sakrament ślubu. Nie było. Kpili sobie. Ale potem zauważyli, że można by taką y, usługę robić, nazwać to sakramentem i można z tego mieć kasę. I tak ludzi odurnili, że dużo ludzi chce mieć y, ślub kościelny. Taki ślub kościelny to tak kosztuje przeciętnie od pięciu setek do tysiąca złotych. Czasami może nawet i więcej.
Za sto złotych czegoś takiego nie ma. Oni kasa, kasa, kasa. I te owieczki tak zostały odurnione i te barany, że księdzu trzeba dać. sto złotych to mało, ksiądz się obrazi. Tam było jakieś wes- wesele, znaczy ślub był, tam ksiądz chciał siedem setek, ten mu dał pięć setek i ksiądz się obraził. Faux pas.
Dobrze, ile w takim razie?
Tak jak wszyscy.
Czyli?
siedemset złotych.
pięćset mogę dać, więcej nie mam.
Nie, nie, to przykro mi.
Ale to są winne owieczki, bo dają. Po co jakieś śluby dawane przez jakichś satanistów? I oni jeszcze tak pieprzą, że co Bóg złączył, niechaj nikt nie waży się rozłączać. Przecież tam żaden Bóg nie złącza, tam tylko diabły hulają. Gdyby rzeczywiście Bóg łączył małżeństwa, to te małżeństwa byłyby piękne, nie byłoby rozwodów, nie byłoby awantur, bijatyk, pijaństwa. Oni tam rzucają demony i jeszcze wyłudzają pieniądze. Ludzie będący na niskim poziomie, zdegradowani, akceptują księży i księży będą bronić. Sam słyszałem opowieści, jak to ksiądz y, zaliczał seksualnie mężatki we wsi, to tamto, ale ludzie to akceptowali. On ma tam baby, my też mamy jakieś skoki w boki i wszystko jest fajnie. Ja księdzu dam na, na tacę i po śmierci będę mieć fajne życie. Jaka durnota.
Prawie połowa parafian otwarcie zbuntowała się przeciw proboszczowi i powiadomiła media. Oskarżają go o to, że dzieli ludzi w zależności od grubości portfela i wielu osobom odmawia sakramentów. Twierdzą też, że mieszka z kobietą, z którą ma dzieci i jest nałogowym hazardzistą.
Kościół Watykański zajmuje się sprzedawaniem głównie, sprzedawaniem nadziei. Takie bilety do nieba sprzedają. Oczywiście płacić trzeba już za życia. Nie ma żadnego potwierdzenia, żadnych folderów z nieba. Nie ma nic. I głupie owieczki płacą. Płacą, nawet czasami potrafią całą rentę oddać. Eee, księża watykańscy, oni są pośrednikami. Co znaczy pośrednik? Ktoś, kto jest pośrodku, ale on nie jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, on jest pośrednikiem między ludźmi a Lucyferem. I rzeczywiście to jest prawda, on jest pośrednikiem, bo on jest moralnie od ludzi dużo niżej, bo ma wszystkie możliwe zwyrodnienia i tych ludzi, te owieczki, wpycha w otchłań piekielną przy pomocy tych rytuałów sakramentów. Sakrament bierzmowania, sakrament ślubu, taki sakrament. Przecież to jest ohydne słowo. Sakrament. To pochodzi od Sakrum. A sakrum to od masakre, od masakry, bo korzenie Kościoła Watykańskiego sięgają het, het, het w satanizmie i tam składali krwawe ofiary z ludzi, takie ćwiartowane ciała, rąbane, to się mówi, że a jaka masakra, kupę krwi. I oni do dzisiaj składają krwawe ofiary. I z tego, z tych ciemnych sił dostają moc. Masakrę. Ma, masakrę to się mówi, że ubranie sakralne, że on ma sakrę. A to jest sakra masakra, bo te ich szaty były pokrwawione krwią. I to się mówi, że to jest taka masakra. I oni są masakryczni. I te wszystkie rytuały sakralne, te wszystkie ich sakrum, to jest właśnie taka masakra, to jest satanizm. Wszystkie wartościowe rzeczy wypracowuje się samemu. Nikt za nas nie może wykonać naszej pracy, nikt za nas nie może cierpieć czy umrzeć. Nie ma takich rzeczy. I oni dobrze wiedzą, że to jest fikcja. Ale z tej fikcji, z tej fikcji literackiej, satanistycznej, która się nazywa Jezus, mają kasę z tego. Kasę, dupcenia różne i obżarstwa. Głupota jest tak przerażająca wśród tych baranów i owieczek, że potrafią nawet płacić to grube pieniądze za bilet do nieba. Albo na przykład, że ktoś umrze i msza, żeby gdzieś tam do, do nieba się dostał, też płacą. Ale to są winne owce. Mogliby nie dawać, mogliby nie karmić tych okupantów. To wtedy by zdechli z głodu. Musieliby się wziąć za jakąś uczciwą pracę, a tak to tylko okłamują wałki, przekręty i mają czas i pieniądze na rozwijanie tych różnych zboczeń.
Jasny przekaz do społeczeństwa, że takie czyny są przestępstwem, że dziecko jest święte i nie można w żaden sposób nadużywać y, po prostu jego zaufania i jego, y, jego godności, również cielesnej. I każdy, kto tak robi, jest po prostu przestępcą. Tak się nie stało i w, wydaje mi się, że to było demoralizujące, bo to tak jak gdyby możecie sobie panowie tak robić, możecie sobie przybierać dzieci w spódniczki, możecie kazać zdejmować im majteczki, plażować w ten sposób i że jest to, owszem, to jest brzydkie, to jest B, ale tylko w ramach oceny moralnej, a nie prawa. I to jest moim zdaniem bardzo niebezpieczne. Natomiast z punktu widzenia y, dzieci na pewno y, nie jest im y, dobrze z tym, że ksiądz został uznany no de facto za niewinnego w świetle y, prawa, osądzonego w jakiś sposób moralnie, ale niewinnego wobec prawa.
Nie karmić bestii.
Wolność wynika z wiedzy. Ludzie boją się pomyśleć. Jest taka głupawka, że jak y, słyszy się Kościół, ksiądz, to się to kojarzy z czymś takim, y, z Bogiem, z czymś takim pozytywnym. A to jest odwrotnie, to jest otchłań piekielna. I oni tam ludzi wpędzają. Ale to sami sobie ludzie są winni, że się boją pomyśleć. Jeszcze bronią tych pedofilii.
To się nie mieści w głowie, tak dzieci molestować, a księży pedofili to powinni kastrować. Żaden z nich swych czynów się nie wstydzi, a ty otwórz oczy, nie udawaj, że nie widzisz, to się nie mieści w głowie, tak dzieci molestować, a księży pedofili to powinni kastrować. Żaden z nich swych czynów się nie wstydzi, a ty otwórz oczy, nie udawaj, że nie widzisz.
Serio? Wierzysz w to, co wciskają nam ci kłamcy, że to przecież wina dziecka, jeśli jakiś typ je zgwałci? Nieważne, czy to elegancik, belfer czy ksiądz, każdą pedofilską szmatę należy publicznie ściąć wciąż.
To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Sanjaya.